Rozdział 4. Okno rynek w szczegółach. Okno rynku znajduje się na górze po lewej stronie aplikacji. Jeśli klikniesz ten panel prawym przyciskiem myszy i wybierzesz opcję Pokaż wszystkie instrumenty, wyświetlą się wszystkie symbole oferowane przez XM wraz z ich notowaniami. Po wybraniu opcji Instrumenty pojawi się nowe okno ukazujące strukturę grupową wszystkich oferowanych symboli. Na przykład, jeśli klikniesz pierwszą grupę, pokazane zostaną wszystkie instrumenty w tej konkretnej grupie. Wybierając dowolny z tych symboli, będziesz mógł ukrywać lub pokazywać ten konkretny symbol w swoim oknie rynku. Możesz kliknąć przycisk właściwości, po czym otworzy się nowe okno ze specyfikacjami tego instrumentu. Znajdziesz tutaj wszystkie wartości poziomów zleceń typu stop na danych instrumentach oraz ich stopę swapową lub ustawienia pozycji przeciwstawnej. W tym samym rozwijanym menu dostępna jest także opcja zestawy, dzięki której możesz usuwać lub wyświetlać całe zestawy symboli. Na przykład, klikając zestaw Forex, możesz wyświetlić przegląd głównych symboli lub, aby wyświetlić wszystkie symbole Forex, możesz wybrać opcję Forex All. Kiedy dobierzesz już swój indywidualny zestaw instrumentów, możesz zapisać go jako zestaw dodatkowy w folderze domyślnym. Możesz także usunąć swój indywidualny zestaw poprzez wybór opcji Usuń oraz kliknięcie zestawu, który chcesz usunąć. Kolejną funkcją dostępną w rozwijanym menu jest wyskakujące okienko ceny pop-up. Aktywowanie tej funkcji jest także możliwe poprzez wciśnięcie klawisza F10 na klawiaturze. Wielu traderów uważa tę opcję za bardzo przydatną, ponieważ pozwala ona na śledzenie zmian cen oraz realizację zleceń za pośrednictwem tego okna. Należy w tym celu kliknąć podwójnie w jakikolwiek symbol, aby owe okno zleceń było widoczne. Dziękujemy za uwagę.